Siemanko, tutaj Thalas i dzisiaj będzie bardzo krótko. Powiem wam tylko, dlaczego Chińczycy rządzą na wszystkich praktycznie serwerach. Prowadziłem rozmowę z japońskim tutaj przedstawicielem wielu sojuszy. Początkowo chciałem go zaatakować i ogólnie rzecz biorąc, no po przetłumaczeniu sprawa wygląda tak. No wiadomo, tutaj napisał, że inne gildie trenują i takie tam. Ja napisałem, że ciekawe ile płacą im za granie, bo Chińczycy są biedni. A nie zauważyłem, że on pisze po japońsku w każdym razie. A on tutaj, ta gra to gra dostarczana przez chińskie firmy, a większość graczy to Chińczycy. No więc krótko mówiąc, po prostu gra jest sponsorowana tutaj przez właśnie chińskie firmy. A co za tym idzie, no nie dziwmy się, że przegrywamy z tymi całymi, nie wiem już jak to nazwać, z tą całą nieuczciwością. Więc to by było na tyle. Niestety. No ale jeżeli złożymy odpowiednie, uda nam się zrobić paręnaście sojuszy, może chociaż z paru królestw uda nam się tych Chińczyków wybić. Dobra, dzięki za oglądanie. To był krótki filmik, trzymajcie się, cześć.